Cisza. Jesteśmy na planie filmu dokumentalnego, który kręci słynny Quentin Tamburino z okazji dwudziestolecia libiąskiego chóru Canticum Canticorum. Nikt nie wie, jaki to będzie film, bo produkcja utrzymana jest w ścisłej tajemnicy, a premiera odbędzie się dopiero na festiwalu w Cannes. Oto odtwórca głównej roli, Piotr Ciuła. Wspominając stare dzieje swojego chóru, spisane w kronice Galla Anonima, zastanawia się nad wyborem najkorzystniejszego wizerunku. Ma w czym wybierać, bo jest znany jako człowiek o stu twarzach. Canticum Canticorum to dwa słowa znane wszystkim mieszkańcom Libiąża równie dobrze jak Janina Libiąż.
Attention, attention! The gospel train is leaving from Hampton. All aboard, please!
Dla wielu ludzi pozostaje tajemnicą, jakim cudem tak wielki chór utrzymuje się w kupie od 20 lat, bez etatów, bez pensji, a nawet bez dozoru górniczego. Tylko Piotr Ciuła wie, jak zapanować nad żywiołem kilkudziesięciu ludzi, jak utrzymać dyscyplinę.
Jego zdaniem kluczem do sukcesu jest rodzinna atmosfera. A podstawowym wyzwaniem dla głowy tak licznej rodziny nie jest bynajmniej to, jak nauczyć ich śpiewać, tylko jak ich wyżywić. Chór głównie podróżuje i bawi się. W wolnym czasie także śpiewa. Cóż, dyrygent to w głębi serca Easy Rider, który ciąga chór po całym świecie.
Attention, attention! The gospel train is leaving from Hampton. All aboard, please! 1, 2, 1, 2, 3, 4.
The gospel train is coming, I hear it just at hand. I hear the car will rumbling and rumbling through the land. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. Little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. The far is steep and open gold, the return for our gear. No second class aboard this train, no difference in the fare. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. There's room for many more. There's room for many more. I hear the car will Rolling and rolling through the land. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. Little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. The far is steep and open golden return for our gear. No second class aboard this train, no difference in the fare. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. Get on board, little children, get on board, little children, get on board, little children, there's room for many more. There's room for many more. There's room for many.
Nic dziwnego, że do Ciuły lgną różni ludzie, którzy też chcieliby posmakować trudnego rzemiosła chóralnego śpiewu. Próba to jest ta najtrudniejsza chwila ciężkiej pracy w przerwach pomiędzy wycieczkami i zabawami. Wystarczy odpowiednio ustawić głosy i śpiewać. Początkowo nic nie wychodzi. Wtedy dyrygent zarządza rozgrzewkę.
Dół i górę. I jeszcze raz.
Pomaga też odpowiednia akustyczna garderoba.
Tak, chodź tutaj. Tak. Przesuń się tam.
Nie,
Weź przez środek. Dajcie troszkę do przodu. Znaczy nie, no, możemy zrobić tyle jeden od drugiego. Tak, to może zostać coś tam. Chodzi o to, żeby...
Podłoży do tego alleluja.
Wandzia, ruszaj ustami, śpiewaj.
Na próbach chórzyści najbardziej cenią sobie przerwy.
Sielanka jak się patrzy. Dziękuję.
Gdzie byłaś wczoraj?
Halo, proszę Państwa, chórzyści, powiedzcie w końcu sami, jaki jest ten wasz chór?
Roześmiany.
Rewelacyjny.
Wesoły.
Energetyczny. Śmieszny.
Chór to...
Wspaniali ludzie.
Rozgadany.
Więc chór jest dla mnie radością.
A co powiecie o dyrygencie?
Tu by wzrostowo był.
Rozśpiewany. Wymagający.
Roześmiany.
Energiczny. Utalentowany.
No to dowcipny.
Zakręcony, zakręcony.
Wyrozumiały.
Dobrym dyrygentem, a jeszcze wspanialszym ojcem i daje w przykład dobry.
No to w końcu jaki jest ten wasz chór i jego dyrygent?
Obowiązkowy, bo dyrygent to nasz tata.
Chór jest cool, a dyrygent może być hard.
Chór jest jak Sprite, a Piotr jak pragnienie.
Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. No, na temat chóru to jest wspaniale. No. Atmosfera wspaniała, dyrygent wspaniały, no i tyle. No, cóż więcej można dodać.
Fajny. Fajny.
Jakie będą dalsze losy libiąskiego chóru? Piotr Ciuła ma pewność, że chór nadal będzie śpiewał tak, jak on mu zagra. Każdego dnia w cieniu anielskich trąb planuje repertuar, obmyśla trasy koncertowe i imprezy integracyjne. On wie, że chór będzie istniał tak długo, jak długo wy będziecie musieli go słuchać. Ale nie wiecie, jakie tu dojrzewają pomysły.
6, 7, 8. Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi.